Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, kolejny odcinek z memów. Moi drodzy, mam nadzieję, że czekaliście, bo ostatni odcineczek wyszedł naprawdę dawno temu. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić dużo miłości temu filmikowi i polecimy sobie tym razem dużo szybciej z kolejnym odcineczkiem. Tymczasem lecimy, znajdź różnicę, poziom najbardziej niemożliwy i najbardziej najtrudniejszy z wszystkich możliwych, widzowie. Znajdźcie różnicę, mamy pana Misia i mamy pana Misia. Ja myślę, że tamten rysunek mi naprawdę ładnie wyszedł. Ja wiem, jak rysować. Czy to był ten pan Misio?
Girl, we've been knowing how to draw.
Narysuj pana Misia.
Beatboxing puppy.
Ale ładnie wyszedł. Urhara, gdy za zaczynanie jakiejś gry, nagrywanie z niej jednego, dwóch odcinków już nigdy nie powracanie do niej na swoim kanale było odznaczenie. E, przepraszam, ale ostatnio Needy Girl Overdose udało się skończyć. Dalej kończymy, robimy dodatkowe zakończenia. Korpo wariat. No dobra, hrabia Lucanor, tak, tak, tak średnio możecie dać znać, czy chcecie mm, zobaczyć na przykład na live'ikach hrabia Lucanor. Urhara, gdy bierze się za gotowanie, on przecież nic nigdy nie spalił. Te plus czternaście już się boję. Ale... <laughs> E, przepraszam bardzo. W cookingu może raz czy dwa razy spaliłem kuchnię. Na, na żywo jeszcze nie. Jeszcze nie. Chociaż ostatnio miałem taką sytuację. Nie, nie, nie spaliłem kuchni. Ale robiłem spaghetti i uwaga, spaghetti też nie spaliłem. Siebie tylko trochę. Znaczy, chciałem odcedzić widzowie makaron i wziąłem sobie, wiecie, garnek z makaronem, wyłączyłem ogień, chciałem przenieść, odcedzić i przenosząc go, nie wiem jak to się stało, ale przechyliłem ten garnek, wylewając na nogę wrzątek, więc spaliłem trochę siebie, delikatnie, bo nie wylałem wszystkiego, tylko troszeczkę, ale, ale spaghetti wyszło dobre. Tak. Zmontowałem shota z live'a Urhary. Jak oceniacie? Cudo.
Mamy frytki, każda
Zobaczmy. Tak. Idealna.
o idealnych proporcjach, o idealnych proporcjach, o idealnych proporcjach.
Tak. <laughs> Mamy frytki. No co, no mamy frytki.
Jeśli ktoś nie da nam co najmniej pięciu gwiazdek, to
No tutaj totalnie się nie zgadzam.
to się nie zna.
To, no właśnie, ja nie wiem dlaczego dostaliśmy tylko jedną gwiazdeczkę.
Frytki wyglądają jak spalone. Co ty mówisz? Wszystko wygląda idealnie. Patrzcie, powinno wyglądać tak?
Tak. A wygląda w ten sposób.
Wygląda tak. Hamburger miodowo-musztardowy, smaki, ketchup niepożądany. No, o chuj ci chodzi z ketchupem?
No,
No,
widzowie, czy dodajecie do frytek i hamburgera ketchup?
też byście dodali ketchup. No, były
Ona.
Dużo
Dwa złote.
trochę takich, trochę
ketchupu, im więcej ketchupu, tym
To jest ten typ
takich.
lepiej.
jedzenia, który można zjeść tylko raz w życiu, tak jak na przykład kapsułki do prania lub muchomory.
Ej! Ej!
Ej!
Jak tak możesz? Przecież to, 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 to...
Czy ty porównałaś mojego burgera do kapsułek do prania?
Czy ty... Pan Misiu diabeł, pan Misiu Biedronka. E, ale to był, to był ładny strój, nie? Nie? Miał być diabelski pan Misio. Ja czekająca na filmik z memów, patrząca gdzie jestem. Jeszcze nigdzie. Urhara, nagraj please. Je- jest odcineczek z memów. Jest. Teraz. Dzień dobry. Ja gdy ktoś próbuje mi coś tłumaczyć, udaję, że wiem, o co chodzi. Na timer masz temat? A! A! <laughs> Okej. Wrzucam to też tutaj. Stare odcinki Urhary nie są aż takie złe. Tymczasem stare odcinki Urhary.
Dziwnie się czuję. O mój Boże, wyrosły mi cycki!
Czy to była jakaś nowelka? Z czego to było? Memy o spalonej pizzy. Memy o memach spalonej pizzy. Memy o memach o memach spalonej pizzy. Nie było jeszcze żadnej spalonej pizzy teraz. Poza memie o memie. O memie. Urhara, kiedy ktoś mu przypomni o jedzeniu, które spalił. Panie Misiu, nie patrz, nie patrz. Nie patrz, panie Misiu. Cosplay pizzy, oczekiwania, rzeczywistość. Powinienem na kolejny odcinek z memów e, przebrać się za taką spaloną pizzę i w tym widzowie nagrywać kolejny odcinek. Ej, są takie kostiumy, widzowie. Nie kosztują aż tak dużo. Pizza, kostiumy, ale nie są spalone. Muszę poszukać spalone. O, tu jest taka trochę taka spalona. Czy chcecie, widzowie, kolejny odcinek z memów w kostiumie pizzy? Ojejku, to jest ten Monokumiś Pan Misio. Ojejku. Ej, ale mega. Pan Monokumiś, ej, mega. I te dzieciopłoty w tle, widzowie. Poza memami możemy sobie zrobić kiedyś też przegląd różnych mysie pysie fanartów, które wrzucacie. Dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście też taki odcineczek. Pan Misio Invader, już się boję. Siema, panie Misiu. Ej, i te szaty Akatsuki. Pa, panie Misiu, nawet animacje z tobą są. Pan Misio, pan Łysio. <laughs> Chcecie zobaczyć pana Łysia? Nie, no nie, nie. Już, już wystarczy, że, że raz mu się podpaliło jedno łóżko. Biedny pan Misio, widzowie. Dajcie jakieś słowa otuchy dla pana Misia w komentarzach. Spalone jedzenie? Spalony pan Misio! Łóżko mu się dobrze zagoiło. Tylko będzie miał plasterek już na zawsze. O, mamy mema nawet z tego, z sixty Seconds. Urhara grający w kartę o jedną butelkę wody. I tak każdy się zdechł. Real. Urhara nie tylko w G T A torturuje psy. No przepraszam bardzo, to drzewo spadło. To chyba było drzewo, już nie pamiętam. Ale to, to spadło faktycznie na... To, to nie ja.
To nie ja. Zagrać w nową grę, zagrać w coś, co widzowie proszą. A co byście my się, się zobaczyli na kanale? To dajcie znać w komentarzach. Dzisiaj pospamcie te, tymi komentarzami. Musiałem, ale to na, chyba najlepszy mem, jaki w życiu zrobiłam, okej. Ja kiedy baba od matmy od, oddaje sprawdziany. O ty kurwo, co to?
Ty kurwa, co to? Nie, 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 nie pożeraj mnie.
Sprawdzian.
To, to dla mnie?
Tak?
Dziękuję. Watch me. Zobacz mnie. A ja może nie chcę. A ja może, może idę już do domu. Co to była za łapa?
Pokój osoby rudowłosej jako ruina i bardziej humorystycznie. I te koty! Dlaczego te koty? I ile picki! <laughs> Ale patrzcie, żadna nie jest spalona, widzowie. Szukanie Bazyla, zabawa i inne głupoty. Dokładnie tak. <laughs> Trafiliśmy na memy z Omorim, widzowie. Bazyl czekający, jak ktoś go odnajdzie, czeka od ponad dziesięciu odcinków. Tak było. Bazyl czekał. Długo czekał. Nie no nie, no gdzie ja dotarłem?
Bueno, hice pizza.
Ona tak nie wyglądała. No może trochę tylko. Hra, gdy wypuszcza odcinek z memów raz na ruski rok, to teraz pasuje. <laughs> Zawsze miałem łeb do interesu. Dobierz dwadzieścia pięć krat lub przestań robić memy o spalonej pizzy i ziemniakach, widzowie Urhary. O Boże, ile tutaj to reakcji miało. Urhara, mama, tata, nie, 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 Urhara, mamkę, tatkę, <laughs> dokładnie tak. Rzucili mną pięć razy. Mnie rzucili dziesięć razy. Amatorzy! Urhara slander, what? Widzowie, gdy live znowu jest po południu dnia roboczego. Urhara tłumaczący, dlaczego znowu spóźnił się na live. Jako tako. <laughs> Było nie ma. Ten jeden widz ciągle pytający, kiedy doki doki, kiedy gacha. Okej. Urhara na live opowiadając losową, bez kontekstu historię życia. To serio ciekawe. Ludzie dalej czekający na różowe włosy. Obie... Farbnąć się na różowo? Widzowie Detrás del Juego próbujący ogarnąć fabułę przez jeden odcinek na trzy <laughs> miesiące. Urhara, gdy zwierzę w grze okaże się śmiertelne. Ej! A w G T A one podlatywały. Urhara, gdy zwierzę w grze okaże się nieśmiertelne. Widzowie, gdy Rudemu wyjdzie coś w grze innej niż Yandere, w którą gra gdzieś siedem lat. Seria skomentowania reklam. Taiga. Taiga jest w backroomsach. Ej, bez kitu, ja mam gdzieś tę poduszkę Taigi.
Jest w backroomsach, widzowie, jest w backroomsach. Rudy po przefarbowaniu się na siwo. To był, to był biały. <laughs> Ej! <laughs> Urhara po spaleniu ostatniej rzeczy w domu i okolicy. Najmłodszy widz pamiętający Rudego bez okularów. Prowadzeniu Urhary w jakiejkolwiek grze. Ja... Ja bardzo ładnie prowadzę prowadzenie Urhary w opowieściach z egzaminu. Wyprzedzenie po... <laughs> Urhara lekarz i ten pan misio z tym plasterkiem. Dobra, mysie pysie. I tutaj zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Jeśli wam się filmik podobał, to nie zapomnijcie zostawić dużo miłości w postaci lajków, jak również komentarzy. W opisie tego filmu macie również linkacza do Discorda. Jeśli macie jakiś fajny pomysł na mema do odcinka, no to mysie pysie śmiało. Jak zobaczę dużo tych memów, to pociśniemy sobie z kolejnym odcineczkiem po prostu dużo szybciej. Tymczasem ja się z wami żegnam. Pan Misiu również się z wami żegna.